Z głębokim westchnieniem ulgi i cichym dziękczynieniem w sercu zamknęłam za sobą drzwi naszego mieszkania. Powrót z pielgrzymki do Częstochowy zawsze był dla mnie jak powrót do domu po długiej, ale owocnej podróży wewnętrznej. Każdego roku, wędrując u boku setek innych pielgrzymów, odnajdywałam spokój, siłę i nową perspektywę na życie, a przede wszystkim na nasze małżeństwo. Marcin, mój mąż, zawsze był sceptyczny wobec moich wypraw duchowych, jak je nazywał, ale ja wiedziałam, że to właśnie tam, u stóp Jasnej Góry, znajdowałam to, czego brakowało mi na co dzień. Tym razem było inaczej. Czułam w sobie nową energię, rodzaj wewnętrznego światła, które miało rozświetlić szarość naszej codzienności. Przez te kilka dni modlitwy, refleksji i prostego życia w drodze uświadomiłam sobie, jak bardzo zaniedbaliśmy naszą relację. Obiecałam sobie, że po powrocie wszystko się zmieni. Z nową determinacją, pełna nadziei i miłości, chciałam o przysięgę, którą złożyliśmy sobie lata temu. Marzyłam o wspólnym wieczorze, długiej rozmowie, może nawet o spontanicznej randce, która przypomniałaby nam o tym, co nas połączyło. Klucz przekręcił się w zamku z cichym kliknięciem. Starałam się być jak najcichsza. Chciałam zrobić mu niespodziankę. Zostawiłam bagaże w przedpokoju i na palcach ruszyłam w stronę salonu, gdzie zazwyczaj spędzał wieczory. Już z daleka słyszałam jego głos, niski, ale wyraźny, przepłatany śmiechem. Poczułam ciepło na sercu. Pewnie rozmawia z kimś z pracy, pomyślałam. Chciałam podejść bliżej, objęć go od tyłu, szepnąć mu do ucha, jak bardzo za nim tęskniłam. Ale wtedy usłyszałam słowa, które zamroziły mi krew w żyłach. Był to śmiech, ten sam, który kiedyś tak bardzo kochałam, ale teraz brzmiał inaczej, przesycony pewnością siebie, a jednocześnie jakąś dziwną beztroską. A potem te słowa, wypowiedziane z lekkim akcentem, jakby delektował się każdym dźwiękiem. Moja żona nie ma pojęcia o moim podwójnym życiu. Świat runął mi pod nogami. Czułam, jak cała ta nowo odnaleziona nadzieja, całe światło, które we mnie płonęło, gaśnie w jednej chwili, zastąpione lodowatym chłodem. Moje serce, jeszcze chwilę temu pełne miłości, teraz zamieniło się w kamień. Słowa te, wypowiedziane w moim ojczystym języku, a jednocześnie tak obce, rozbrzmiewały w mojej głowie jak dzwon, zwiastujący koniec wszystkiego, w co wierzyłam. Nie płakałam. Nie było łez. Był tylko paraliżujący szok i uczucie totalnej pustki. Stałam tam, niewidzialna, słuchając dalej, ale już nic nie docierało do mnie w pełni. Fragmenty rozmowy, urywki śmiechu, jakieś imię. Wszystko zlewało się w jeden kakofoniczny dźwięk, który ranił moje uszy.
W pewnym momencie Marcin powiedział coś jeszcze, coś o planach na weekend, o jakimś wyjeździe. Moja pielgrzymka była zaplanowana od miesięcy. Wiedział, że mnie nie będzie. Czy to miało być jego okno na podwójne życie? Wycofałam się po cichu, tak jak przyszłam. Wróciłam do przedpokoju, wzięłam swoje bagaże i, z niesamowitą precyzją, jakby moje ciało działało niezależnie od umysłu, rozpakowałam je w sypialni. Wybrałam proste, domowe ubranie, zmyłam zmęczenie z twarzy i, na nowo układając maskę spokoju, wróciłam do salonu. Cześć, kochanie. Powiedziałam, starając się, by mój głos brzmiał naturalnie, a uśmiech na moich ustach nie zdradzał niczego. Marcin podskoczył, prawie upuszczając telefon. Ania, kiedy wróciłaś? Nie słyszałem cię. Właśnie weszłam. Chciałam zrobić ci niespodziankę. Jak się masz? Odpowiedziałam, podchodząc do niego i składając mu pocałunek na policzku. Jego skóra była chłodna, a zapach perfum, który nosił, nagle wydał mi się obcy. Świetnie. Właśnie skończyłem ważną rozmowę. Tęskniłem za tobą, kochanie. Powiedział, uśmiechając się. Ten uśmiech, który kiedyś był dla mnie całym światem, teraz wydawał się pusty, pozbawiony szczerości. Od tamtej chwili wszystko się zmieniło. Każde jego słowo, każdy gest, każda czułość, wszystko było filtrowane przez pryzmat tych kilku słów. Moja żona nie ma pojęcia o moim podwójnym życiu. Stałam się obserwatorką. Uczestniczyłam w naszym życiu, ale jednocześnie patrzyłam na nie z zewnątrz, jak na spektakl, w którym moja rola była jedynie pozorna. Pielgrzymka nauczyła mnie cierpliwości i siły ducha. Nauczyła mnie, że prawdziwa wiara to nie tylko modlitwa, ale także działanie. Nauczyła mnie, że nawet w największym cierpieniu można odnaleźć cel. Postanowiłam, że nie będę płakać. Nie będę rozpaczać. Będę działać. I to działanie miało być eleganckie, precyzyjne i miało uderzyć tam, gdzie zaboli go najbardziej. Przez kolejne tygodnie moje życie stało się misą. Obserwowałam Marcina, analizowałam jego rutynę, jego nawyki. Zauważyłam subtelne zmiany w jego zachowaniu. Spóźniał się z pracy, tłumacząc to nagłymi spotkaniami. Częściej wyjeżdżał służbowo. Coraz częściej dzwonił do niego ważny klient, z którym rozmawiał cicho, wychodząc na balkon. Zauważyłam też, że stał się bardziej czuły, obsypując mnie komplementami i drobnymi prezentami, jakby chciał zrekompensować poczucie winy. Każdy taki gest był dla mnie jak nóż, wbity głębiej w serce, ale ja wciąż trzymałam kamienną twarz. Zaczęłam kopać. Najpierw delikatnie, potem coraz głębiej. Sprawdzałam wyciągi bankowe, rachunki telefoniczne. Każda poszlaka była jak okruszek chleba, prowadzący mnie w mroczny labirynt jego sekretów. Odkryłam, że służbowe wyjazdy często pokrywały się z rezerwacjami w hotelach w innych miastach, zawsze w pobliżu miejsca zamieszkania pewnej kobiety, której imię powtarzało się w jego telefonach. Joanna. Joanna. Młoda, ambitna, pracująca w tej samej branży co Marcin. Znalazłam jej profil w mediach społecznościowych. Piękna, promienna, z oczami pełnymi życia. Czułam ukłucie zazdrości, ale szybko ją stłumiłam. To nie był czas na emocje. To był czas na strategię. Pielgrzymka nauczyła mnie też, że sprawiedliwość jest częścią boskiego porządku. Ale nie zawsze przychodzi z nieba. Czasami trzeba jej pomóc. Moja wiara, która na początku wydawała się zachwiana, teraz stała się moją kotwicą. Dawała mi siłę, by kontynuować, by nie załamać się. Czułam, że Bóg jest ze mną, wspierając mnie w tej trudnej próbie. Zaczęłam gromadzić dowody. Zdjęcia, zrzuty ekranu rozmów. Tak, był na tyle lekkomyślny, że zostawiał otwarte wiadomości na komputerze, bilety lotnicze i hotelowe rezerwacje. Wszystko skrupulatnie, bez pośpiechu, z chirurgiczną precyzją. Chciałam, żeby mój plan był perfekcyjny, żeby nie miał żadnej luki. W międzyczasie udawałam idealną żonę. Gotowałam jego ulubione potrawy, słuchałam jego opowieści o pracy, udawałam zainteresowanie jego nowymi projektami. Marcin wydawał się być zadowolony. Był pewien, że niczego nie podejrzewam. Jego beztroska była dla mnie paliwem. Im bardziej był pewien swojej bezkarności, tym słodsza miała być zemsta. Zbliżała się nasza dziesiąta rocznica ślubu. Marcin, ku mojemu zaskoczeniu, zaproponował wspólny wyjazd do romantycznego spa. Na rocznicę, kochanie, żebyśmy mogli spędzić czas tylko we dwoje. Musimy odświeżyć nasz związek. Powiedział z uśmiechem. Ironia tych słów była niemal namacalna. Przyjęłam propozycję z udawanym entuzjazmem. To była idealna okazja. Wiedziałam, że Joanna będzie z nim w kontakcie. Wiedziałam, że będzie chciał się z nią spotkać. To był jego sposób na życie. Dwa życia, dwa światy, dwa związki. Ale teraz miały się zderzyć. W dzień wyjazdu, gdy Marcin pakował ostatnie rzeczy, ja uśmiechałam się do siebie. Wszystko było gotowe. Ostatnie e-maile zostały wysłane. Ostatnie dokumenty zostały załączone. W moim laptopie, w zabezpieczonym folderze, czekał na niego prezent rocznicowy.
W spa Marcin był wyjątkowo czuły. Kąpiel z bąbelkami, romantyczna kolacja, masaże. Udawałam, że jestem wzruszona, że jestem szczęśliwa, ale w głębi duszy czułam tylko zimną determinację. Kiedy zasnął obok mnie, spokojnie i beztrosko, ja wstałam i, kierowana cichym szeptem pielgrzymkowych wspomnień, zasiadłam do komputera. Wysłane maile trafiły do zarządu firmy, w której pracował Marcin. Do jego rodziców. Do Joanny. Do jej rodziców. Do ich wspólnych znajomych. Do wszystkich. W załącznikach były dowody. Zdjęcia, maile, wyciągi. Cała prawda o jego podwójnym życiu, podana na tacy, bez cenzury, bez upiększeń. Rano, podczas śniadania, Marcin nagle zaczął odbierać telefony. Najpierw zdezorientowany, potem coraz bardziej blady. Jego twarz zmieniała kolory, a w oczach pojawiła się panika. Czułam, jak całe napięcie z ostatnich tygodni opuszcza mnie. Patrzyłam na niego spokojnie, popijając kawę. Co się dzieje, kochanie? Zapytałam, udając zatroskaną. Spojrzał na mnie, a w jego oczach malowało się przerażenie. Nic, Ania, nic. To tylko problemy w pracy. Uśmiechnęłam się. Pewnie tak. Ale wiesz, Marcin, czasami problemy w pracy to tylko wierzchołek góry lodowej. Czasami całe życie jest jednym wielkim problemem, którego nie chcemy dostrzec. Wtedy zadzwonił jego telefon. Była to Joanna. Słyszałam jej histeryczny głos, dochodzący z głośnika. Marcin, co to ma znaczyć? Te maile. Wszyscy wszystko wiedzą. Marcin zamarł. Spojrzał na mnie, a jego oczy były teraz pełne zrozumienia i strachu. Moja żona nie ma pojęcia o moim podwójnym życiu, powiedziałam cicho, powtarzając jego słowa. Ale teraz ma. I nie tylko ona. Cały świat ma pojęcie. Marcin. Cały twój świat runął. Zostawiłam go samego, siedzącego przy stole, z telefonem w ręku i rozpadającym się życiem. Wstałam, zabrałam swoje rzeczy i, z głową podniesioną wysoko, opuściłam to miejsce, a z nim całe to kłamstwo. Nie czułam satysfakcji, nie czułam triumfu. Czułam ulgę i spokój. Spokój, który odnalazłam na pielgrzymce i który teraz wrócił do mnie, by wypełnić pustkę po zdradzie. Moja pielgrzymka do Częstochowy naprawdę zmieniła moje życie. Ale nie w taki sposób, jakiego się spodziewałam.
Zamiast o małżeństwo, dała mi siłę, by zakończyć kłamstwo i rozpocząć nowe życie, wolne od zdrad i sekretów. Ciekawa jestem waszych opinii. Co sądzicie o postawie Ani? Czy jej zemsta była słuszna? Czy wy postąpilibyście podobnie? Czy może macie inne pomysły na to, jak poradzić sobie ze zdradą? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jeśli podobała Ci się ta historia i chcesz poznać więcej takich opowieści, subskrybuj nasz kanał. Nie przegap kolejnych fascynujących historii.